Siemaneczko kochani, witam Was w kolejnym fascynującym odcinku na moim kanale i dzisiaj otworzymy sobie drugi z kalendarzy Teamu X. Jak zapewne pamiętacie albo nie wiecie jeszcze, bo może nie wiecie, to w poprzednim odcinku otwieraliśmy ten kalendarz z Natsu i Pati, różowy kalendarz dostępny w Rossmannie. Przypnę Wam kartę z openingiem tego kalendarza tutaj u góry. Natomiast dzisiaj będziemy otwierać ten pomarańczowy kalendarz i on jest z Julką i z Monią. Przekonamy się też, czy jest co innego niż w tym, bo szczerze mówiąc, kupując je, nie miałam zielonego pojęcia, chociaż tu niby z tyłu jest wypisane są nazwy, jak one się tam nazywają, ale ja tych kosmetyków Teamu X bardzo nie znam, więc przechodzimy do okienka numer 1. I w okienku numer 1 znajduje się, słuchajcie, wow! Balsam do ust! Piękny balsam do ust, w sensie mam nadzieję, że jest piękny. O Boże, znowu te naklejki. Ma takie czerwone opakowanie piękne, więc to są przezroczyste balsamy. Tamten też był przezroczysty, a ten jest taki, no przezroczysty. Blado, różowo, brzoskwiniowa, ze złotymi drobinkami o zapachu żadnym. W sumie, nie no, czymś to pachnie, ale jakby dla mnie wszystkie te pomadki pachną identycznie, więc... W okienku numer 2 mamy moi drodzy, co my tu mamy? Mamy tutaj też rozświetlacz. Kto by się tego spodziewał? Ten jest w cieplejszym odcieniu. Tamten pierwszy był srebrny, a ten jest taki no, dużo cieplejszy ma ten odcień, jak widać. Otwieramy okienko numer 3. I w okienku numer 3 mamy wodę perfumowaną, z tego co pamiętam, bo w tamtym też była woda perfumowana. Woda perfumowana Moni. Sprawdźmy to. Psiknę sobie tu, bo potem znowu będzie mi na rękach to pachnieć i nie będę pewna, co czym pachnie. Bardzo, bardzo, bardzo słodka. Taka fest słodka. Jak lubicie słodkie perfumy, to Wam się spodoba. Ja tak średnio, bo zazwyczaj po słodkich perfumach zaczyna mnie boleć głowa. Ale ładne są, ładne, tylko bardzo słodkie, naprawdę mega słodkie. No i mamy ich, słuchajcie, w ogóle 20 ml. Przechodzimy do okienka numer 4. Nie wiem, czy Wam mówiłam, w poprzednim kalendarzu mówiłam, ale te kalendarze mają 7 okienek. Więc mamy 7 produktów. W okienku numer 4 mam... <gasps> Jaki piękny! Mamy błyszczyk do ust! W ogóle nie mam zielonego pojęcia, czy to są kosmetyki, które regularnie były sprzedawane oddzielnie w Rossmannie i po prostu z nich zrobili te kalendarze, czy jest to coś nowego. Pewnie były sprzedawane. Jeżeli wiecie, to dajcie mi znać w komentarzu, bo ja tak jak mówiłam, nie pamiętam już w którym odcinku, czy w tym, czy poprzednim, ale nigdy nie Kupowałam ich kosmetyków, więc nie wiem. Pachnie tak standardowo błyszczykami. Nie wiem, wydaje mi się, że wszystkie błyszczyki pachną tak samo. Naprawdę ma bardzo ładny ten kolorek. Bezbarwna, bezbarwna, ale ma drobinki złota. Nie wiem, czy one w kamerze będą się w ogóle mienić, ale jest naprawdę bardzo ładny. Zobaczymy, jak się prezentuje na ustach. Okienko numer 5. I w okienku numer 5, kurde, podobny. Bardzo podobny błyszczyk. Bardzo. Tak się różnią te odcienie. Ten jest taki chłodniejszy po prostu, a ten jest bardziej ciepły. Tak samo jak chyba z tym zestawem, tak samo z tym zrobimy sobie jakiś odcinek z make-upem, więc jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, jak one wyglądają, te produkty na moim ryjku, to oczywiście zostawcie suba z dzwonem. No i tak samo pachnie. Jak wszystkie błyszczyki, one nie mają jakiegoś takiego specyficznego, pięknego, brzoskwiniowego, czy tam jakiegoś tam zapachu. I tak samo jak w tamtym kalendarzu było, ma inną szczoteczkę. Natomiast no, jest bezbarwny. Lecimy z kolejnym produktem, okienko numer 6. W okienku numer 6 mamy paletkę. I teraz błagam, żeby była ładniejsza niż w tym. Proszę, niczego więcej nie chcę od tego życia. Plastik taki sam jak w tamtym. Nieciekawy. Lecimy od tego ciemnego. Teraz ten brzus. O Jezu, jaki on jest mega! Wow! Piękny, jesienny kolor. Ale z tego można stworzyć fajny jesienny make-up. Naprawdę, tam mi się podoba paletka. I mamy dwa, że nie rozświetlacze, no świecące takie cienie. Jeden jest, tak jak mówiłam Wam wcześniej, biały z drobinkami złota. Piękny. Są naprawdę bardzo ładne. Ta paletka jest, wydaje mi się, że dobrze skomponowana. Bardzo ładnie to pasuje. Ja się nie mogę doczekać, aż zrobię make-up tą paletką. Naprawdę jest super. Jeszcze wiecie co, tak z ciekawości chcę zobaczyć różnicę między tymi a tymi. Ale nie, patrzcie, myślałam, że są te brązy takie same, ale nie są. Ten jest chłodniejszym brązem, ten jest cieplejszym brązem. Już mi się tutaj coś uwaliło. Ale jakbym miała wybierać między tymi dwoma paletkami, to zdecydowanie ta jest lepsza. Ta mi się podoba bardziej, bardziej pasuje się w moje gusta. Okej, dobra. W każdym razie przechodzimy do ostatniego okienka. Ostatnie okienko numer 7. I w ostatnim okienku powinna być też woda perfumowana. I tak też się zadziało. Kurde.
Kolejna woda perfumowana. Tym razem jest to woda perfumowana Julki, także fanki Julki. Zaraz Wam powiem, czy jej woda jest ładna. Czy mi się podoba. Nie hejtujcie mnie za bardzo w komentarzach. Ja w ogóle za perfumami nie przepadam. Mam koty w domu, koty nie lubią perfum, więc ja się nie perfumuję za bardzo. Słodka, cytrusowo-kwiatowa, dziwna. Bardzo dziwna ta woda. Julki. Tym razem. Z tych dwóch bardziej mi też ta pierwsza podpadła, ale generalnie jestem fanką tej wody z tego kalendarza. Była na pewno dużo lepsza. Okej, moi drodzy, ponieważ w tym odcinku mamy za sobą obydwa kalendarze, Natsu i Pati oraz Julki i Moniki, to mogę je, słuchajcie, podsumować. Tylko że, tak jak mówię, ja się na tym nie znam, ja tych kosmetyków nie testowałam, w ogóle mało testuję kosmetyków, więc wiecie, moja opinia od Waszych może się totalnie różnić, więc jeżeli chcecie sprawdzić, to sprawdźcie to na własnej skórze. Natomiast co chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że wydaje mi się, że jak na zawartość tych kalendarzy, to cena jest trochę za duża. Albo są źle skomponowane. Bo jakby każdy ten kalendarz zawiera kosmetyki jednej i drugiej dziewczyny, więc wychodzi Wam na to, że płacicie za dwa razy wodę perfumowaną, dwa razy błyszczyk, który w przypadku tego kalendarza właściwie odcieniem różni się niewiele i do tego jeszcze bezbarwny również pomadka bezbarwna, więc właściwie macie trzy produkty, które są naprawdę bardzo podobne. Ja nie sądzę, żeby one jakoś super się różniły na ustach. Oczywiście zrobimy test tych kosmetyków z tego kalendarza, również będzie taki odcinek, więc pamiętajcie o subiku z dzwonem na tym kanale, jeżeli nie chcecie, żeby ten odcinek Was ominął. Jeżeli chodzi o paletki cieni, to zdecydowanie bardziej podoba mi się ta paletka, ale dlatego, że ona jest cieplejsza. Ta jest w takich bardziej chłodnych odcieniach, chociaż te świecące cienie, nie no, te są chłodniejsze. A więc tak, moi kochani, się prezentują wszystkie rzeczy zawarte w obydwu kalendarzach Teamu X. Jeżeli, tak jak mówię, chcecie obejrzeć ten, to zapraszam serdecznie do poprzedniego filmiku. Tego już widzieliście. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy kupiliście, czy Wam się podobały, co o tym myślicie. A ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka i widzimy się w kolejnym fascynującym odcinku na moim kanale. Bye!